W roku świętym i jubileuszowym stulecia naszej archidiecezji zapraszam wszystkich jedenastego lutego tego roku na godzinę dziesiątą do naszego sanktuarium, do Wejherowa, na uroczystą mszę świętą, którą, której będzie przewodniczył ksiądz arcybiskup Tadeusz Wojda. Wszystkich chorych, cierpiących, wszystkich, którzy pomagają i leczą chorych, również zapraszam na tę uroczystą Eucharystię, podczas której będzie udzielany sakrament namaszczenia chorych. Szczególnie tutaj w Wejherowie, gdzie w cudownym obrazie patronuje nam Matka Boża Wejherowska, ta, która nosi tytuł Uzdrowienie chorych na duszy i na ciele. Każdy z nas w jakiś sposób jest chory, nie tylko na ciele, a czasami na duchu. Dlatego potrzeba tego uzdrowienia, czyli tej łaski Bożej, która nas uzdalnia do świętości, życia tego pięknego z Chrystusem każdego dnia. Również każdego jedenastego dnia miesiąca przez cały rok zapraszamy na uroczystą mszę świętą przy cudownym obrazie, gdzie również będziemy prosili Pana Boga przez wstawiennictwo Madonny Wejherowskiej o łaskę uzdrowienia i tego błogosławieństwa, którego każdy również potrzebuje. jedenastego lutego, listopada, lutego o dziesiątej tutaj do nas, chodźcie.